Jedna kondygnacja to jest 2,50. Raz, dwa, trzy, cztery, 4,5 kondygnacji mniej więcej. Czyli jest
Ja mogę miarkę pożyczyć, tam jest od zbiorników taka.
10 metrów.
Nie, taka fajna od zbiorników.
Ma 16 na 15,5 hebik. Całość konstrukcji jest na dwóch rodzajach właściwie podpór szesnastki i drugie, te, które idą główną część konstrukcji, to są te 28. 28 na 27. Też jest ocynkowane. I tutaj jest 3 kondygnacje. Nie wiem, jakie to jest dokładnie długie. A nie, do samej góry praktycznie trzeba liczyć. A nie, już widzę. Mamy raz, dwa, trzy i pół kondygnacji, bo tutaj jest 2,5 metra plus pół kondygnacji. Następne podpory. Tutaj one są nieco krótsze, bo jest raz, dwa, trzy i pół kondygnacji. I tu jest hebik 27,5 na 28. Dodatkowo wzmocniony ceownikiem 22 na 8. I on idzie też do samej góry konstrukcji, do raz, dwa, trzy i pół kondygnacji.